Logic Atos to budżetowa propozycja w cenie stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych na moment nagrywania tego materiału. Postanowiłem ją sprawdzić, bo po pierwsze jest dosyć popularna, po drugie wydaje się ciekawą alternatywą dla szalenie popularnej konstrukcji Krux Vako, której recenzja oczywiście znajduje się na kanale. Niemniej przejdźmy już do omówienia sobie całej konstrukcji, zaczynając od zamontowanych w niej wentylatorów. W konstrukcji postawiono na trzy wentylatory stu dwudziesto milimetrowe z A R G B, które posiada dziewiętnaście trybów, z czego cztery to te tak zwane tęczowe. Wyglądają mocno ubogo, ale sprawdzimy w testach, na co je naprawdę stać. Konfiguracji wentylacyjnej rozbudować nie mamy możliwości, ponieważ na górze nie da się zamontować wentylatorów. Na, tym samym na topie też nie zamontujemy chłodnicy A I O, co jest najlepszym rozwiązaniem w przypadku montażu tego typu chłodzeń. Na przodzie nie da się zamontować trzeciego wentylatora stu dwudziesto milimetrowego, ani nie da się zmienić ich na stu czterdzieści. Możemy jedynie wymienić na inne modele, ale musi zostać, że tak powiem, maksymalnie ta sama konfiguracja. Co prawda znajduje się jedna siatka na froncie przymocowana do przedniego panelu poprzez stopienie plastiku w kilku miejscach. Widać po prostu ten profesjonalizm, poza tym nie zaznamy takiej siatki dla zasilacza. Na boku obudowy zamocowano nieprzyciemnianą szybę hartowaną, co jest dobrą informacją, bo często w obudowach poniżej dwustu złotych producenci lubią inwestować w pleksę, jak na przykład marka M S I, która w swojej budżetowej konstrukcji za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dała pleksę. W środku szału nie ma, ale jak ma się sprawne rączki, to i się wszystko poskłada. Obudowa mieści płyty w maksymalnym formacie M A T X, więc warto mieć to na uwadze. Poza tym są otwory do kabli i tu także się przyczepię o brak takowego na perforowanej piwnicy dla G P U, choć warto pamiętać, że o wiele droższe konstrukcje też takiego otworu nie mają, jak chociażby Be Quiet pięćset D X, która jest no sporo droższa. Piwnica posiada także spore wycięcie do eksponowania zasilacza i obok duży logotyp marki. Skrzynka nie wspiera wertykalnego montażu karty graficznej, a samych miejsc rozszerzeń posiada zaledwie cztery, które są wyłamywane i otrzymujemy także jeden zapasowy. W przypadku chłodzeń to najmniejszy problem nas spotka z konstrukcjami powietrznymi, bo mieścimy największe o maksymalnej wysokości stu sześćdziesięciu milimetrów. Natomiast w przypadku chłodzeń typu A I O nie zamontujemy takiego na topie, jak już wcześniej wspomniałem. Producent nie informuje także, czy jest możliwość montażu takiego chłodzenia na froncie. Co prawda na kilku zdjęciach na stronie widać, jakby chłodnica się tam znajdowała, ale brakuje konkretów. W tym miejscu muszę Was też przeprosić, że nie byłem w stanie sprawdzić tego na własną rękę, zanim się jej pozbyłem w serwisie aukcyjnym. Ale na szczęście jesteście Wy, moi widzowie. Jeden z Was dostarczył mi informację, jak to wygląda wraz ze zdjęciem, które widzicie teraz. Mówi ono, że dla chłodnicy jest dostępne jakieś trzy centymetry, więc przykładowo takiego nawisa powinniśmy zmieścić, bowiem jej profil wynosi dwadzieścia osiem milimetrów według zdjęcia, które znalazłem na stronie producenta. Złącza na górze obudowy to U S B trzy dwa generacji pierwszej, U S B dwa zero, wyjście słuchawkowe oraz wejście mikrofonowe. Poza tym mamy przycisk Power oraz Reset. Sekcja serwisowa oferuje nam nieco ponad siedemnaście milimetrów przestrzeni, co jest najgorszym wynikiem spośród wszystkich testowanych przeze mnie konstrukcji, ale też niewiele gorszym od Krux Vako. Co ciekawe, miejsce na dysk dwa i pół cala zagospodarowano pod wycięciem dla płyty głównej, a można było ich znaleźć jeszcze więcej, bo pomiędzy wspomnianym wcześniej wycięciem a otworami na kable jest sporo miejsca na nawet dwa dyski dwa i pół cala. Na samym dole jest tacka, w której zamontujemy do dwóch dysków H D D trzy i pół cala lub jeden dysk dwa i pół cala. Jest ona wykręcana, aby to zrobić trzeba zajrzeć do obudowy od dołu i tam znajdziemy cztery śrubki, których musimy się pozbyć. Przed omówieniem wyników testów temperaturowych wspomnę jeszcze o grubości zastosowanej blachy, która według moich pomiarów wynosi czterdzieści dziewięć setnych milimetra, co jest wynikiem na poziomie Krux Vako oraz Endorfy Ventum dwieście. Recenzję obydwu obudów oczywiście na kanale. Dobrze, w takim razie omówiliśmy sobie całą konstrukcję i teraz pora na wyniki testów praktycznych. Podczas rozgrywki w Fortnite obudowa uzyskuje fatalny wynik i traci aż osiem stopni do swojego konkurenta. Niewiele lepiej jest podczas testu głośności, podczas którego obudowa ponownie zajmuje ostatnie miejsce. Trzeba by jeszcze sprawdzić wyniki, obciążając procesor w programie Prime dziewięćdziesiąt pięć Small F F T. Obudowa ta najbardziej broniła się od czołówki zestawienia, inkasując ostatnią pozycję ze stratą blisko trzech i pół stopnia do X-Kom Case V dwadzieścia jeden, która jest, przypomnijmy, mocno obudowana poprzez wygłuszenie, które znajduje się wewnątrz niej. I wtedy nadeszła dla mnie nadzieja, czyli rewelacyjny wynik pomiaru głośności, którym zdeklasowała zestawienie. Dlaczego tak się stało? Wszystko dlatego, że nie ma możliwości sterowania obrotami wentylatorów i same się podnoszą. Wygląda to mniej więcej tak jak w laptopie. Raz cisza, a raz startuje odrzutowiec. A w przypadku tego testu odrzutowiec pozostał na pasie startowym. Na sam koniec dodam, że mocno potencjał tej obudowy został zniszczony i nie spodziewałem się takiej wtopy podczas jej zamawiania. Jeszcze tylko dodam, że producent nie dorzuca jakiejkolwiek instrukcji do obudowy ani w pudełku, ani na swojej stronie, a to ja zawsze odbieram jak cios prosto w twarz i nie jest to nawet dla mnie istotne, czy taka instrukcja jest bardzo przydatna, czy też nie, po prostu dla mnie powinna być. Jak dla mnie jest to obudowa, której nie kupiłbym, tylko wybrałbym Krux Vako, nawet dorzucając te trzydzieści złotych. Oferuje wiele więcej, czuć po niej, że nie szczędzono grosza do ostatniej kropli, ma także lepsze wentylatory, którymi można sterować, chodzi mi o obroty, bo podświetleniem nie można sterować, tylko musi w niej pozostać akurat ta tęcza. A, no i w niektórych sklepach jak się dobrze pogrzebie, to wyjdzie w bardzo podobnej cenie.